Wariacie, właśnie organizuję konkurs na kosę za ponad 1200 zł. 2 zł to jeden ticket, czyli każde wpłacone 2 zł z moim kodem, czyli Dex122 na stronie CSGO Skins, CSGO Hack równa się jeden ticket. Więcej info na Discordzie i w opisie.
Hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemaneczko widzu, witam Cię serdecznie na CSGO Skinsie. Pierwsza linijeczka w opisie, kod Dex2 wpisujemy, aktywujemy tutaj. Daję to darmową skrzyneczkę plus 2 zł na start dla nowych użytkowników, dla starych użytkowników daje 10% depozytu plus CSGO Skins, tak jak jeszcze oglądaliście ostatnie odcinki, no to wiecie, przygotował natychmiastowe wpłaty za pomocą właśnie skinów, ale też daje fajny procent, na przykład tak jak moja kostka 1300, więc fajna sprawa. Limitowany bonus 120 zł, właśnie o to chodzi tutaj, kolejny, nie? No, to jest naprawdę mega miło. I też patrzcie, że wpłacając z moim kodem macie również tikety, tak jak wspomniałem na samym początku odcinka, plus możecie tutaj cokolwiek wygrać. Wszystko stąd jest do wygrania, więc naprawdę zapraszam serdecznie. A my dzisiaj sobie polecimy jakąś batelkę, nie? Teraz myślę. Ten Astro Case, o, 37 zł. Jak ulepszymy, kosztuje 70. Damy za dwie stówki, 3. Za 230 zł. No, początek nie najlepszy. Może ten gamma 3 razy 220. To już musi dać grubo po prostu, że to oddało, nie? Dobra, to damy dwie. 150 zł. No i ten... No to jest spoko jak najbardziej, nie? Bo on musi kosztować rzeczy. Ojej. Jednak, ale zobaczcie, jakie to są duże procenty na jakieś drogie rzeczy, nie? Więc to jest naprawdę jednak, no tutaj 0,6, ale to 2700, no to jest mega duży profit, więc nie dziwię się, że to są takie procenty. To są po prostu skrzynka, że jak odda, to rasa porządnie, nie? Więc naprawdę fajna sprawa. Lorki. 4% na lorkę, na batli. Dobra, 4%.
C4 damy ulepszoną, overpassa jednego, M4, kałaszka ulepszonego, to i dwie lorki. I to wszystko damy na 1 na 1 na trybie standardowym za 400 zł. Zobaczymy, jak to wypadnie. Najpierw C4 ulepszona. Nie wiem, ile to kosztuje. No słabo, okej, słabo jednak oddało. 13 zł teraz leci. No nie jest najlepszy drop, nie jest najlepszy drop. I teraz zaczynają już lepsze skiny. M4. No koledze dało, mi nie za bardzo niestety. Skrzyneczka kałaszka. No tutaj nie wiem, jak to będzie wychodziło. Aho. Uncharted Factory mi dropnął, okej. Skrzynka za 3 dychy. Uuu, fu, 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 ale dropnął ładnego print streama. I zacznijmy teraz na 4%, na 4% Gut Knife. 4% i niestety nic nie siadło, więc to wygrywamy z profitem. Jest to naprawdę fajna sprawa. Ok, lecimy dalej. Dziś może brakuje... O, tu brakuje jednej osóbki. Myślę, że jak najbardziej ciekawa. Najdroższy to jest ten Deagle, jakby dropnął. Ok, tutaj widzę, że... A, ja jestem trzeci, ok, no to mi ładnie dało, ok. Drugi raz. Drugi raz mi ładnie dało, fajnie, fajnie, fajnie. Tutaj wychodzę na prowadzenie na low case. Low case rzadko, naprawdę rzadko, ale teraz mnie pozytywnie zaskoczył. O, ten Instructis też coś potrafi dać na Jesterze, okej. Tutaj naklejeczki, nie mam pojęcia, to może być drogę. Okej, jak najbardziej jest to drogę. Lecimy dalej, kolejna, no i chyba kolejny raz jakiś big jackpot, dobra. Coraz mniej mamy, żeby to wygrać. Ale no, trochę batelka zabrała, trochę batelka zabrała, nikomu się raczej to nie zwróci koszt całkowity. Ale najważniejsze, że wychodzimy na prowadzenie i zobaczymy, jak to wypadnie. Czy... Oj, oj. 140, no każdy ma mniej więcej równo, no, aby teraz nikt... Dobra, i to mamy, mamy to, mamy to, mamy to, mamy 5 stówek jakoś, nie? No. Słabo dropnęła bitwa, ale ważne, że wygraliśmy. Kurde, chciałem tu dołączyć. To może sami sobie zrobimy. O, coś takiego, no może ktoś... O, i dołączyli wszyscy, okej. Dwa razy Ascent i... No, tutaj mi dało, ale jestem drugi, może teraz jemu coś da, okej, i... No ja tego nie wygram raczej, no. Dyszkę kolega sobie zgarnął. O, tutaj damy 1v1 taki. Indraktis posłana skrzyneczkę. Ale w ogóle widziałem, że ta skrzyneczka Rotter Case, że ona właśnie dobrze właśnie leci. Ona już dobrze oddaje, nie? Ten Rotter. Ale na zwykłym i na ulepszenie, nie? Tak to teraz widzę, że nie za bardzo, ale coś jeszcze może byśmy otworzyli? Właśnie, o! Coś takiego, ale... Kurde, ty nie, coś fajnego, gdzie jednej osoby brakuje? O, tu brakuje jednej osoby. O, tutaj. Dwa westerny ulepszone, 5 dyszek. Western moim zdaniem jest spoko skrzynką ogólnie, nie?
Znaczy, jak odda, to odda ładnie. Jak odda, to odda ładnie, nie? Naprawdę ładnie odda. No, niestety się nie udało. Hu, jednak się udało, jednak się udało. No mówię, jak Western odda, to odda Western, nie? O, 5 kałaszków jeszcze. 150 ziko. Zobaczymy, jak to wypadnie. Kałasze. Oj, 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 oj. Lecimy od razu na dobrym jesteśmy tropie, aby tak dalej, aby tak dalej, aby tak dalej. Przyznam, że jeden kałaszek kosztuje 3 dyszki, więc tu jesteśmy na ładnym proficie. O, teraz koledze oddało. Lecimy dalej. Kałaszek. No, tak wyrównanie, no, leci coś lepszego, leci coś lepszego? No, spoko, spoko. 105, o, akurat się bitwa raz dwa zrobiła. No ile skończymy z profitem z dzisiejszego odcinka? Oczywiście, że kończymy z profitem z dzisiejszego odcinka. Ja was serdecznie dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego materiału. Także dzięki, siema, miłego.